Siemano wszystkim, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku i w tymże filmiku porozmawiamy o plotkach. Tak jest, moi drodzy, na moim kanale pojawią się plotki. Jak co roku. A więc krótko po premierze kolejnej części Call of Duty już są spekulacje. Jaka będzie odsłona kolejna Call of Duty, a więc w jakich realiach czasowych będzie ona utwierdzona. I mówi się, dosyć mocno nawet, że będzie to Wietnam. I muszę wam powiedzieć, że oczywiście ja jak najbardziej byłbym za tym. Co prawda jestem trochę sceptycznie nastawiony do oczywiście tego, czy faktycznie będzie to Call of Duty osadzone w realiach tego Wietnamu. Byłbym oczywiście też za tym, żeby to była druga wojna światowa. Niekoniecznie byłbym za tym, żeby to była pierwsza wojna światowa, ponieważ wtedy by były dopiero porównania, słuchajcie, Battlefielda do Call of Duty, co w ogóle by nie służyło kompletnie tym dwóm produkcjom, bo nie można, absolutnie nie można porównywać tych dwóch tytułów. Jeden z tych tytułów to jest walka na troszkę większą skalę, drugi z tych tytułów to jest taki typowy arcade shooter, chociaż nawet Battlefield stał się w pewnym momencie, chociażby w przypadku TDM-a, takim typowym arcade shooterem, ale zupełnie na innych zasadach się on opiera, nie ma jakichś streaków i tak dalej, i tak dalej. Tutaj w przypadku Call of Duty, no kurczę, fajnie by było, jakby to było no, cofnięte oczywiście gdzieś tam w jakieś zamierzchłe czasy, no, chociażby tego Wietnamu, ale niekoniecznie, słuchajcie, ja bym był przede wszystkim za tym, żeby to była gra, która przede wszystkim jest grą z boots on the ground, a więc z tymi kopytami na ziemi, żeby nie było sytuacji, że znowu będziemy gdzieś tam latać. Tęsknię za takim tytułem i tym ostatnim, którym mogliśmy sobie pograć właśnie, gdzie tylko i wyłącznie sobie biegaliśmy, niekoniecznie używaliśmy jakichś jetpacków, no to było oczywiście Call of Duty Ghost, chyba dobrze mówię, tak? Potem pojawiło się Advanced Warfare, potem pojawiło się Black Ops 3 i potem Infinite Warfare. No i wydaje mi się, że te 3 lata, w których mieliśmy już dosyć sporo tego movementu, to już wcześniej, a konkretnie mówiąc Sledgehammer myślało o tym, że chyba wystarczy, a może i Activision stwierdziło, że chyba już wystarczy tej tematyki przyszłości, że możemy się spokojnie teraz cofnąć w przeszłość lub też postawić na teraźniejszość. Mamy mnóstwo konfliktów, oczywiście zawsze na tym naszym cholernym świecie będzie mnóstwo wojen, mamy Syrię, mamy gdzieś tam jakiś Afganistan, a w Iraku cały czas się też tłuką, więc myślę, że tematów nie zabraknie tutaj tym naszym deweloperom do tego, żeby zrobić jakąś konkretną, bardzo fajną produkcję.
No i jak najbardziej byłbym za tym, żeby przede wszystkim to było właśnie to boots on the ground. Czy powiedziałem foots on the ground? Znowu Monkey mnie zjebie. Tak więc tutaj, słuchajcie, bardzo fajny, a jak najbardziej pomysł, jestem za tym. I czego bym sobie życzył jeszcze? Słuchajcie, to przede wszystkim tego, żeby chyba nie wprowadzać specjalistów. Chyba że wpadnie się na jakiś nowy, ciekawy pomysł. Ciężko tutaj skojarzyć chociażby jakiegokolwiek specjalistę z Wietnamem. Na przykład, jeżeli miałoby to być oczywiście Wietnam, no co, no można zrobić jakiegoś kolesia z miotaczem ognia? Mieliśmy Purifiera chociażby. Można by było coś jeszcze wymyśleć, ale na pewno, słuchajcie, można wymyślić mnóstwo streaków. Ja naprawdę bardzo dobrze bawiłem się w przypadku Black Ops 1 z tymi streakami, które były. Wydaje mi się, że to były jedne z najfajniejszych streaków. Chociażby w Black Ops 3 też. Naprawdę dobre streaki były, a więc wcześniej mieliśmy jakieś pieski, potem były jeszcze dodatkowo jakieś rapsy, a Carpet Bomber, kurczę, jak to mi się fajnie kojarzy, słuchajcie, nalot dywanowy, to było coś pięknego, jeszcze do tego Ice Cube mówił, a <laughs> Chopper Gunner, coś tam, dobra, nieważne, kurczę, już nie pamiętam dokładnie, więc tutaj ten powrót myślę, żeby sprawił, słuchajcie, że ludzie znowu by zaczęli kochać Call of Duty. Bo mamy już pewien chyba przesyt, mamy już dosyć tej przyszłości i tutaj jak najbardziej byłbym za tym. Tak więc no zobaczymy, co ci nasi deweloperzy wymyślą. I tak jak mówiłem wcześniej, jestem sceptyczny do tego, czy faktycznie będzie akurat cofnięcie się do tych czasów, no bo już wielokrotnie się tutaj sparzyłem. Już wielokrotnie był ten powrót niby do tej drugiej wojny światowej. Okazywało się, że kurde, jednak nie. Że jednak będziemy tutaj mieć różne to dziwne no, produkcje. Tak więc to zobaczymy, zobaczymy. Pozdrawiam Was, moi drodzy. Mam nadzieję, że dacie tego palucha w górę. Niekoniecznie oczywiście fuckersa, chociaż jeżeli chcecie, proszę bardzo. A ja Was oczywiście z tej strony pozdrawiam i zapraszam na kolejne to filmiki, no, na moim kanale. Tak więc trzymajcie się, pa pa.